There's even some glass makers in Prague, some glass makers in Prague who are still doing this.
Witraży.
Vaporize the gold and make the special magic glass.
I są także do tej pory, do, do, do dzisiejszych czasów zachowali się tacy szklarze w, w Pradze, którzy wykonują tą technikę e, waporyzowania, przemieniania złota w, w stan gazowy, by tworzyć to takie magiczne szkło.
How did I come to learn about this?
I w jaki sposób ja się o tym nauczyłem?
I built these resin crystals here.
On e, zbudował te, te, czy wytworzył te e, kryształy żywiczne
And I propagated the electric field of golden ratio, like gold, through that resin at the moment they crystallize, yeah?
i przepuścił to, tak jakby to pole energetyczne, to pole złota w momencie, kiedy żywica się krystalizowała.
And when I put that little capacitor, just a little like the one that you're passing around, but a little bit more powerful,
I kiedy przyłożył taki, taki kondensator, podobny do tych, które teraz macie przy sobie i które możecie sprawdzać,
and I just put it on the outside of a glass jar with fermenting yeast, I measure a fifty percent increase in metabolic rate, fermentation rate.
i gdy taki kondensator, tylko że mocniejszy, był przyłożony do, do słoika z drożdżami, zaobserwował pięćdziesięcioprocentowe przyspieszenie w procesie fermentacji tych drożdży.
So I know that the to propagate a fractal or conjugate electric field helps life to happen, yeah?
Więc wykorzystywanie takiego pola, czy, czy e, używanie takiego pola jest e, przydatne, czy działa pozytywnie na, na, rozw- na przyspieszenie rozwoju życia.
So I understand pretty well why, if you ground up that kava stone and used it properly in alchemy,
Więc możemy teraz zrozumieć, dlaczego taki e, sproszkowany ten kamień kawa użyty w odpowiedni sposób w alchemii
they say, Vincent, my teacher about the history, Vincent says the reason the Egyptians had so many gold statues was 'cause they made the gold.
i tak od skoczni Vincent, który jest jego tym nauczycielem historii, mówi o tym, że dlatego Egipcjanie posiadali tyle e, posągów złotych, ponieważ byli w stanie wyprodukować złoto.
And our story is about to move to Prague, where we think Rudolf was making some gold too, yes?
I to przenosi nas do, do Pragi, gdzie e, jak może, możemy przypuszczać, czy możemy e, zgadywać, e, Rudolf także tworzył złoto.
And later, this, uh, the guy who was teaching this, this guy, uh, Kelly here,
I, i w późniejszym czasie ten Edward Kelly, który, który uczył tego,
he was famous for bringing the secret of alchemy to Poland, to Krakow, wasn't it?
zasłynął także z tego, że przyniósł ten, ten, tą tajemnicę alchemii, ten, tą najważniejszą tajemnicę alchemii także do Polski, tutaj do Krakowa.
I'm, uh, I might need your help for this. So Kelly taught Michal, what's his name?
Yes.
Chodzi o to, że Kelly też zdradził sekret tej transmutacji przemieniania metali w złoto polskiemu alchemikowi Michałowi Sędziwojowi.
So there, there's some mystery about where this queen of, uh, of Krakow got all the money to build those churches and cathedrals.
Czyli to może rzucić troszeczkę światła na tajemnicę, e, która skrywa, skąd nasza królowa tutaj w Krakowie zdobyła te, to całe złoto i te pieniądze potrzebne na wybudowanie tylu, tylu świątyń.
Was somebody making gold?
Czyżby ktoś wyrabiał złoto?
Ja może tylko dodam, że wystarczy zerknąć do, do Wikipedii, wpisać Michał Sędziwój i Państwo zobaczą, że Jan Matejko, nasz malarz, uwiecznił moment transmutacji na obrazie. On jest po prostu do obejrzenia normalnie na Wikipedii. Wystarczy wpisać, wpisać Michał Sędziwój. Taki polski Attila.
Yes, oh, we should have had that for the show here. That's good, yes. So the, the point is this, this, this alchemy history may be about to move to your backyard.
I teraz, e, o co, jak to przełożyć znowu na takie nasze tutaj podwórko? Otóż możemy w tym momencie przenieść te, te procesy alchemiczne do, do naszego podwórka, do, do naszych domostw.
You see, here is, here is the, the theory.
I tak wygląda teoria tego wszystkiego.
If you, if you have a little bit of the right dielectric field, this, uh, Philosopher's Stone projective powder, the white powder,
Jeżeli mamy chociaż odrobinę tego, tego specjalnego proszka alchemicznego, proszku,
and you wrap it in a, a, a about the size of a grain of rice with a little bit of wax,
i powiedzmy wielkości ryżu, jeżeli otoczymy to, tę, tę ilość tego proszku woskiem
and you drop it into red hot mercury.
i e, wrzucimy to do rozgrzanego do czerwoności, do rtęci rozgrzanej do czerwoności,
And if the electrical environment has the right quality, yeah?
jeżeli a, te właściwości elektry-, elektryczne tego, te, tego otoczenia będą miały odpowiednie właściwości,
And we know the tower where Dee and Kelly did this outside of Prague literally had a pentagram of magnetic lines around the tower, yeah?
i a, wiemy także o tym, że Kelly miał a, swoje właśnie takie jakby laboratorium czy urządzenie do wykonywania tego, gdzie w swojej wieży miał a, kształt pentagramu, była zbudowana w kształt pentagramu dla wzmocnienia pola energetycznego, ener-, elektrycznego.
But I'm, I'm jumping ahead of our story.
A teraz troszeczkę wybiegam przed, przed całą historię.
Let's do the story in order, yes?
Więc po, opowiedzmy o tym w odpowiedniej kolejności.
You see, this guy Kelly had shown up at John Dee's house in England to help him interpret these tablets, which became the Ophanim alphabet stuff, yeah?
I a, jak wiemy, Kelly spotkał się z Johnem Dee w Anglii, by zająć się a, odkodowaniem tego alfabetu, który mamy tutaj pokazany.
And they, um, Kelly was highly clairvoyant.
I Kelly miał bardzo silne umiejętności jasnowidzenia.
And inside this, uh, what's called the green stone or the show stone,
I wewnątrz tego, tego kamienia, takiego greenstone,
which you can still see in the British Museum.
który nadal znajduje się w brytyjskim muzeum.
And if you're, if you're clairvoyant, you see the shape of the index of electric fields in there, yeah?
Jeżeli mamy te zdolności takie para, parapsychiczne, te jasnowidzenia, możemy zobaczyć pole magnetyczne wokół tego kamienia.
And we talked yesterday about what that meant, that this, uh, communication with angelic beings or plasma beings,
I mówiliśmy wczoraj o, o, o metodach komunikacji z tymi istotami plazmowymi lub też anielskimi,
they actually learned about the symmetry of those alphabet letters,
która mówi nam o symetrii, która, która jest podstawą tej, tych powstania tych, tych e, licz, e, liter z a, alfabetu a, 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 anio, aniołów.
which is supposedly how angels as plasma beings hold their bodies of charge together.
I to jest prezentacja, czy, czy to prezentuje, w jaki sposób te istoty plazmowe, te anielskie istoty a, przesyłają swój ładunek.
You could think of the alchemy of angels. <laughs>
Więc możemy tutaj mówić o alchemii aniołów, czy anielskiej.
That, and you can read about this, uh, in great detail, golden mean dot info slash Ophanim.
I można o tym poczytać na, na stronie Dana golden mean kropka com i info, nie com, przepraszam, i odpowiedni odnośnik.
But golden mean dot info slash Ophanim. Ophanim.
Ophanim, Ophanim, Ophanim to się pisze.
Yeah. Yeah. And we know for sure that, that <laughs> those letters were used to make the movie Stargate, possibly for a good reason.
I jak, jak już mówiliśmy o tym, zostały one, te, te litery zostały użyte w filmie Gwiezdne Wrota i nie, nie było to przypadkowe.
But back to our story.
Ale wracając do naszej historii.
So, <clears throat> in addition to, uh, Kelly teaching John Dee about talking to the angels, <laughs>
Poza tym, że Kelly uczył Johna Dee, w jaki sposób rozmawiać z aniołami,
Kelly apparently had a little bit of this powder with him.
naj, najprawdopodobniej miał ze sobą także odrobinę tego magicznego proszku.
And they were able to demonstrate to certain royal families
I byli w stanie we dwóch zaprezentować niektórym rodzinom królewskim
uh, making gold.
sposób tworzenia złota.
But once or twice, apparently Kelly, uh, did not succeed at the right time in front of the right for royal family, so they cut his ears off, <laughs> actually.
Jednak najprawdopodobniej w kilku przypadkach W bardzo nieodpowiednim momencie przed e, bardzo ważnymi ludźmi nie udało się dokonać tego procesu, przez co Kelly e, stracił uszy, które zostały mu odcięte.
And apparently their essential problem was
I najprawdopodobniej ich największym problemem było to, że
they ran out of the magic powder.
skończył im się magiczny proszek.
The Mad Caliph died. They couldn't grind up any more Kaaba. Where are they gonna get the magic meteorite stone from?
Już skończył się proszek, a nie mieli już dostępu między innymi do tego kamienia, kaby.
So now our story moves to
Teraz nasza historia przeskakuje do
Bohemia. <laughs> The reason apparently that the map of Bohemia is a rose is because a meteorite landed there.
Bohemii. I możemy wnioskować, że sposób przedstawienia, taki fraktalny sposób przedstawienia mapy Bohemii jest związany z tym, że tam właśnie wylądował podobny meteoryt.
And supposedly running even in the streets of Prague, you could pick up these special little blue stones that if you ground them up. <laughs>
I najprawdopodobniej nawet chodząc po ulicach Pragi można się było natknąć na tego typu niebieskie kamyczki, które po sproszkowaniu.
So our heroes, Kelly and Dee, move over to Prague and they convince the king, King Rudolf, to finance their experiments.
Także przez to, że, że takie, takie były e, okoliczności w Pradze, Ke-, Ke-, Kelly oraz Dee przenieśli się tam, by przekonać e, króla Rudolfa, żeby zasponsorował ich badania.
But the Pope gets mad.
Ale papież wkurzył się.
That isn't helpful language. The, the Pope gets upset. The Pope was upset about this, so he forced King Rudolf to pretend to kick, uh, Dee and Kelly out of town, so they moved to a tower in the country. <laughs>
<laughs> Papież był, był niezbyt zadowolony z tego wszystkiego, co się tam działo, więc zmusił króla Rudolfa, by tak jakby wykopał ich z miasta, ale tak naprawdę skończyło się na tym tylko, że mieszkali ciut za, za, za Pragą.
But meantime, John Dee sends a letter to her, his former boss.
W międzyczasie John Dee wysyłał list do, do swoich dawnych przełożonych,
And he says, we're having some success making gold over here with Rudolf.
w którym napisał, że odno-, zaczynają odnosić sukcesy a tutaj razem z księciem Rudolfem w, tych, w tym procesie.
And he signs his letter to his former boss, who is Queen Elizabeth,
I podpisał ten list, a adresując go do królowej Elżbiety
with his special insignia, which means it's a picture of her eyeglasses
Podpisał go specjalnym takim insygniem, specjalnym symbolem, którego używał, który e, przypomina e, sz- szkła, e, okulary.
And John Dee's special insignia for Queen Elizabeth was double oh seven.
I przedstawiały one tak naprawdę cyfry zero zero siedem.
And double oh seven's history story actually begins with John Dee. It's real history trivia.
Tak naprawdę ta historia numeru zero zero siedem zaczyna się już z Johnem Dee, a nie.
So James Bond might be jealous.
Więc James Bond był, był troszeczkę, może czuć się troszeczkę a, zazdrosny o to, że nie był pierwszy.
So, of course, speaking of jealousy, oh, was Queen Elizabeth jealous of King Rudolph? My goodness.
A skoro już mówimy o zazdrości, no to królowa Elżbieta na pewno była, czuła się bardzo zazdrosna o to, co udało się u króla Rudolfa.
So, she has this very young and clever new spy that she has blackmailed into working for her.
Więc e, przekupiła e, takiego młodego i bardzo utalentowanego szpiega, szpiega, by dla niej pracował.